Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj grałem w podróbę Brawl Stars. Czyli jakiego Brawl Stars? Nie wiem tylko, gdzie jest łóżko. Taki mały problem. Hehehe. Naprawdę mały problem. Naprawdę, no fajnie, nie? Będziemy sobie szukać teraz cały dzień łóżka. Uwaga, szukamy łóżka. O, to jest łóżko. To się nazywa łóżka. Czerwone łóżko. Idę spać. Kurde. Ty głupi koniu! Konie Rafał jakiś głupi. Dobra, wypadł mi stąd, wypadł mi stąd. Wypadł mi stąd! Panie koniku! Ty też stąd wypadł. Nie w tę drugą stronę, panie koniku. Ta pana chce zostawić. Czy ten koń będzie po mnie chodził? <gasps> Dzięki, panie koniku. O, tam jest mob. Idę go zabić. Jak się lata? O. Panie mobie! Mogę pana zepchnąć do wody? Ja chcę, żeby pan żył. Ja zabiję go. Zgniję mięso, skaczemy sobie do wody. Jo, ryba, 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 pani. A może tu są lisy już? Ja chcę liska mieć. Ja chcę mieć lisa tutaj. Ale nie ma lisów. Zespawnuj Rafała konia. Upiora nie chcę. Zespół pająk. Creepera. Tropikalną rybę. Świnie mi niepotrzebne. Już jedną w domu mam. XD. XD. O! O! Ja tu zoo zbuduję. Ja tu zoo zbuduję. Patrzcie. Śnieg wpisuję. Zrobimy sobie niedźwiedzie polarne tutaj. I ja, ale sztos, będzie mi...
Źle to zrobiłem. Czekajcie, widzowie, za chwilę przyjdę. Dobra, to znowu ja. Pewnie zrobię to w przyspieszonym tempie. To zmontuję właśnie. O tak. Więc spoko. I mniej więcej tu. O kurde. Jak u Piotera na przecenie. A kurde, o, udało się. Panie Piotrze, niech pan nie płacze. Bo tu dobrze się dzieje, ludzie. Ja jestem największym nubem w Minecrafta, bo nie umiem w to grać. Oj. Niszcz się. Nie to, ja chcę to zniszczyć. No jej, reklama, ale się cieszę, jeszcze Messengera, więc spoko. Ale gówno. I uwaga, widzicie, ja się już nauczyłem. Wasz najgorszy youtuber, który ma 8 subów. Super, nie? Widzicie? Może zróbmy pocięcie, jak będzie tu fajnie zbudowane. To znowu ja i zbudowałem właśnie sobie... Aha. A, dorsze mi uciekły. Nie wnikajcie w to, muszę to jeszcze... To świetnie po prostu. Dorsze dla niedźwiedzi mi uciekły. Dobra. Przydałoby się tu wejść. Wszystko jest, tylko muszę dodać sobie to. Pochodnie.
Dorsze. Spawnuję tutaj trochę. Aha. What? Dobra. I teraz czas na same niedźwiedzie. To jest bardzo ładnie, według mnie. Mamy dwa niedźwiedzie. Trzeba tylko teraz łybę znaleźć. Dobra. Mamy rybę. Mamy łybę. Nie chcę jeść, tylko ja chcę ci dać. Ja chcę ci dać. O kurde. Jak się je karmi? A nie, tak się nie karmi. XD, nieważne. Muszę sobie ekwipunek trochę wyczyścić. Gdzie to się wywalało? A, tu mamy ekwipunek. Jeszcze teraz dla misi pan. Dobra, jesteśmy już sobie tutaj w wybudowanym miejscu dla pand. Ja chcę mieć małą pandkę pandkową. Ona za mną idzie. O kurde. Aha.
Czemu one się nie chcą? Ja chcę małą pandę tutaj. No co jest? Te pandy się ze sobą nie kochają. Idę sobie stąd. Nie, nie da się stąd iść. Uwaga. To ciasto im damy. Pa, ono ciasto je. One ciasto jedzą, panie. Ja sobie tak po prostu rzuciłem. Patrzcie, one jedzą ciasto. Patrzcie, wy to widzicie, ludzie? Ja sobie tak przez przypadek rzuciłem ciasta, one te ciasta jedzą. Ej, a tak będzie z ciastkiem? Nie, ciastek nie biorą. Ale kozackie rzeczy odkrywam tutaj w tym Minecrafcie. Aha. One się nigdy nie pobiorą. Ja chcę pandkę pandkową. Ja chcę pandkę pandkową tu mieć. Niech pojawią się serduszka. Też trzymaj, ale... Pobierzcie się, ludzie. Was mączką kostką. Mączką kostną. Jej. Sandstorm. Uhuhu. A to jest wysokie. O, to jest wysokie. U, I, U, A, A, G, G, no. Oni bambusa wżerają, ale głupki. Ciekawe, czy jak im rzucimy to ciasto, to one je zjedzą. Jedzą? Nie jedzą. Ale ciasto jedzą. Pa, do ciasta pierwsze. Ale głupie są te pandy. Widzicie, one ciasto wżerają. Panie, one ciasto wżerają.
Pandka pandkowa. Au. Ależ to są te pandy. One wszystkie Ej, ja tu je zostawiam. I ciekawe, ile zostanie tych ciast. O, ciekawe, czy niedźwiedzie polarne to zjedzą. Ale raczej nie. O lol. Czy ja tam widzę tylko jednego? Co oni tam robią? Nic, nieważne. A oni? O, to się ślizga! XD. Ale tego nie zjedzą. No nie jedzą, są głupie. Potraktuję cię mączką kostną. Wyłaźcie stamtąd! Bo nie wiem, czy jest noc, czy dzień. A nie dzień jeszcze. Polećmy jak najwyżej potrafimy w kosmos. Bambusy zostawię. Lecimy w kosmos! Nagrywa się. He, znów grę? <laughs> Odwróć się. A gdzie ja jestem? Aha. Świetnie. Nawet torczów nie mamy. Zmieniamy ustawienia. O lol, ale ta gra jest głupia. <gasps> Ten koń urósł! Koń Rafa urósł! O ty wiedźmo głupia. O ty wiedźmo głupia. Rzucaj we mnie tymi potkami. Nie przeżyjesz. Gdzie ty jesteś? Aha, prawie skończyłem nagrywać.
Ej, pani wiedźmo! Panie Jerzyku! Panie Jerzyku! Już mnie ręka boli. Za chwilę biorę miecz. Yeah, boy. Co to jest za potka? <gasps> O, mikstura leczenia! Ej, to spoko jest. Tak, ja chciałem zrobić. Skoczyć z wysokości. Znaczy najlepsze, co można zrobić. Ja, o Boże. Ze złego skoczyłem. Widzicie, jak ja jestem dobrym w tą grę? Boże. Znów grę. Czekajcie. Ja chcę zrobić coś kozackiego. Ja chcę zrobić coś kozackiego teraz. I wiecie chyba, co ja chcę zrobić. Aha. Mam miecz diamentowy. Bum, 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 bum. <gasps> Torsz, torsz, zjem go, zjem go. Jest, wyszedłem. To się nie da jeść.
Miecz diamentowy. Się płynę w górę. Płyń w dal! Płyń w dal. Czekajcie. Ja się w tym schowam i kończę odcinek. Aha. Dobra. Siema i yo!